Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W połowie lat 30. XX wieku wobec zaostrzającej się sytuacji politycznej w Europie i możliwości, jakie wytworzyły się w związku z końcem kryzysu gospodarczego i poprawy sytuacji finansowej państwa polskiego, został w naszym kraju opracowany bardzo ambitny, rozłożony na 6 lat program rozbudowy i modernizacji sił zbrojnych. Zakładał on, że w 1942 roku będziemy posiadali siły zbrojne zdolne do prowadzenia nowoczesnej wojny obronnej. Z planem tym był powiązany plan rozbudowy przemysłu wojennego w widłach Wisły i Sanu, co pozwoliłoby na uzbrojenie Wojska Polskiego w sprzęt produkowany w krajowych wytwórniach. Jego realizacja została przerwana na półmetku niemiecką agresją. Chciałbym dziś opowiedzieć, jak według polskich sztabowców miała wyglądać armia polska roku 1942. W pierwszej części przedstawiłem plany rozbudowy broni pancernej, lotnictwa i obrony powietrznej. Dziś będzie bardziej optymistycznie. Opowiem bowiem o planach modernizacji piechoty. Proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie. Należy pamiętać, że piechota w czasach II Rzeczpospolitej stanowiła najliczniejszą część ówczesnego Wojska Polskiego i to na niej opierał się potencjał obronny naszego państwa. Piechotę traktowano jako główną siłę zdolną do spełnienia wszelkich zadań bojowych. Ówczesne regulaminy podkreślały, iż tylko piechota jest w stanie zdobyć broniony teren, zniszczyć lub pojmać nieprzyjaciela i utrzymać opanowany obszar w swoim ręku. W okresie pokoju procentowy udział piechoty w całych siłach zbrojnych kształtował się na poziomie 50-60%. Natomiast na stopie wojennej po przeprowadzeniu mobilizacji piechota miała stanowić 70% całości sił zbrojnych. Polska nie była tutaj wyjątkiem. Piechota była podstawową siłą sił zbrojnych Niemiec, Francji, Związku Radzieckiego czy też innych państw. Dywizje piechoty stanowiły około 80% ogólnej liczby związków taktycznych państw walczących w latach II wojny światowej. A zresztą co tam II wojna światowa? Pierwsza wojna w Zatoce Perskiej, rok 1990-91. To dla wielu z nas nie są tak odległe czasy. 2/3 irackich dywizji, ponad 20, to były właśnie dywizje piechoty. Wróćmy jednak do Polski lat 30. Na stopie pokojowej Polska posiadała w tym czasie 30 dywizji piechoty, tak zwanych czynnych dywizji. W chwili mobilizacji planowano sformowanie kolejnych. Plan mobilizacyjny S, opracowany jeszcze w latach 20., zakładał wystawienie dodatkowych 9 dywizji rezerwowych i kilku mniejszych formacji piechoty, ale już w połowie lat 30. oczywistym było, że pewnym jest wystawienie na czas wojny wyłącznie 30 dywizji istniejących w czasie pokoju. Na pozostałe dywizje zwyczajnie brakowało wyposażenia i uzbrojenia.
Ówczesne dywizje piechoty Wojska Polskiego na stopie wojennej miały składać się z trzech pułków piechoty. W każdym z nich miały znajdować się trzy bataliony piechoty. Artyleria pułków piechoty, tzw. artyleria pułkowa, to zaledwie dwie armaty polowe kaliber 75 mm i 6 moździerzy kaliber 81 mm. Ponadto w dywizji był pułk artylerii lekkiej z 36 działami. 2/3 to były francuskie armaty polowe Schneidera kaliber 75 mm, wzór 97. To była armata, która dla Francji wygrała pierwszą wojnę światową, ale w latach 30. coraz bardziej trącała już myszką. 1/3 artylerii dywizyjnej to były haubice Skody kaliber 100 mm. Ponadto w dywizji miał znaleźć się batalion saperów o dwóch kompaniach, dywizyjny oddział rozpoznawczy, czyli dywizjon kawalerii dywizyjnej, złożony z dwóch szwadronów oraz pododdziały łączności dywizyjnej i służby, w tym aż 8 kolumn taborowych służących do transportu zaopatrzenia dla dywizji. Te 8 kolumn taborowych to aż 1200 koni i ponad pół tysiąca wozów taborowych. Tak zorganizowane i wyposażone dywizje w połowie lat 30. przy coraz bardziej zmieniającym się potencjalnym polu walki były już coraz bardziej archaiczne. Brakowało jakiejkolwiek broni przeciwpancernej, a do obrony przeciwlotniczej mogły służyć tylko karabiny maszynowe. Brakowało środków wsparcia piechoty, mało było broni stromotorowej, w tym moździerzy. Cała artyleria dywizji to było zaledwie 42 działa. Brakowało nowoczesnych środków łączności. W dywizji było tylko zaledwie 5 radiostacji i to pracujących na falach średnich. Nikły był stopień motoryzacji dywizji, zaledwie kilka samochodów. Saperzy dywizji byli wyposażeni prymitywnie, a w szczególności brakowało im środków przeprawowych i min przeciwpancernych. No, trochę taki obraz nędzy i rozpaczy, ale pokazujący też, jak wiele udało nam się osiągnąć do września 1939 roku, zaledwie 3 lata. Ale po kolei. Podstawą rozwoju organizacyjnego piechoty były studia porównawcze nad organizacją i wyposażeniem dywizji piechoty niemieckich, francuskich czy rosyjskich. W wyniku przeprowadzonej analizy wyciągnięto wnioski prowadzące do wypracowania planu zakładającego unowocześnienie piechoty poprzez zmianę struktury organizacyjnej dywizji piechoty, jej uzbrojenia i wyposażenia. Dążono do tego, aby ilość środków ogniowych polskiej dywizji piechoty była porównywalna z dywizjami Francji, Niemiec czy sowieckiej Rosji, a więc czołowych ówczesnych armii europejskich. Przyjęto również, że w przypadku mobilizacji armii i przejścia jej na strukturę wojenną stan 30 dywizji czynnych istniejących w czasie pokoju zostanie powiększony o dodatkowe 10 dywizji rezerwowych, których co ważne stan uzbrojenia i wyposażenia nie będzie odbiegał od dywizji czynnych.
To jednak było i tak mało. W tym czasie przyjmowano, że na każde pół miliona ludności można zmobilizować jedną dywizję. Polska więc ze swoimi 35 milionami ludności teoretycznie mogła więc wystawić aż 70 dywizji. Wyszkolonych kadr mieliśmy jednak na nieco mniej, na mniej więcej 60 dywizji. Czy te 40 dywizji było wystarczające do obrony? Otóż Druga Rzeczpospolita miała blisko 2000 km granicy z Niemcami i 1500 ze Związkiem Sowieckim. W przeważającej mierze granice te były na terenie płaskim jak stół, bez żadnych przeszkód naturalnych. Tymczasem każda z dywizji mogła bronić się w pasie o szerokości maksymalnie kilkunastu kilometrów, a atakować w pasie poniżej 10 kilometrów. To pokazuje problemy, z jakimi musieli się mierzyć nasi sztabowcy i pokazuje też, że te 40 planowanych dywizji nie mogło zapewnić nam dostatecznej możliwości obronnych w starciu z potężnymi armiami naszych sąsiadów. Plan mobilizacyjny z 1938 roku zakładał sformowanie 6 dywizji rezerwowych. Ostatecznie do lata 1939 udało się podnieść ilość mobilizowanych dywizji do 9. Tak, że na wojnę mogliśmy wyruszyć z 39 dywizjami. Przy czym trzeba wiedzieć, że te trzy ostatnie dodatkowe dywizje odbiegały mocno od przyjętych założeń. Brakowało w nich na przykład formacji saperów. W ramach wzmocnienia siły ogniowej dywizji radykalnie zamierzano powiększyć jej artylerię. Wprowadzono też do struktury dywizji stanowisko dowódcy artylerii dywizyjnej wraz ze sztabem. Miał on kierować całością artylerii dywizji. Dotychczas funkcję tę pełni dowódca pułku artylerii, jednak z uwagi na obciążenie innymi obowiązkami nie był w stanie wywiązać się z tej funkcji. Do dywizji dodano dywizjon artylerii ciężkiej uzbrojony w 12 ciężkich dział haubic 155 mm i armat 105 mm. Formacje artylerii ciężkiej w dywizjach stawały się wówczas już normą. Takie dywizjony mieli Niemcy, a Francuzi, Rosjanie nawet pułki. Do wojny obronnej Polski w 1939 roku udało się zamierzenie te zrealizować w części. 30 dywizji czynnych otrzymało po dywizjonie ciężkim, ale uzbrojonych tylko w połowę planowanej liczby dział. Zamierzano przeprowadzić haubizację artylerii dywizji. W pułku artylerii lekkiej zamiast dotychczasowych dwóch dywizjonów armat i dywizjonu haubic miało być odwrotnie. Dwa dywizjony haubic i jeden dywizjon armat. Dodam, że Niemcy zdecydowali się na uzbrojenie artylerii dywizyjnej wyłącznie w haubice, ale w dywizjach francuskich i rosyjskich nadal dominowały lekkie armaty polowe.
Zwolniony w ten sposób zasób w Wojsku Polskim armat polowych miał zasilić artylerię pułków piechoty. Każdy z pułków piechoty miał otrzymać teraz baterię czterech dział polowych kaliber 75 mm. Trzeba przyznać, że nie był to najszczęśliwszy pomysł. To były zbyt ciężkie działa, aby ogniem pośrednim wspierać piechotę, trudne w manewrowaniu i w przetaczaniu przez obsługę na polu walki. Niemcy w tym czasie swoje pułki piechoty wyposażyli w specjalnie skonstruowane lekkie armaty kaliber 75 i 150 mm. Miały wprawdzie gorsze właściwości balistyczne, ale z uwagi na sposób ich użycia nie miało to aż takiego znaczenia. Niemieckie pułki piechoty miały po 8 dział piechoty, a rosyjskie po 6. Rosjanie również używali specjalnie skonstruowanych dział artylerii pułkowej kaliber 76,2 mm. Artylerię pułków piechoty miały uzupełniać moździerze kaliber 120 mm. Zakłady starachowickie opracowały tuż przed wojną odpowiednią konstrukcję. Były to jednak w zasadzie haubicomoździerze, gdyż celem obniżenia kosztów produkcji amunicji do dział strzelało nie granatami moździerzowymi, ale klasycznymi pociskami artyleryjskimi. Ten wybieg sprawił jednak, że nasz moździerz był blisko trzykrotnie cięższy niż jego odpowiednik w armii sowieckiej. Nasze pułki piechoty miały otrzymać po 4 takie moździerze. Planu nie udało się zrealizować do wybuchu wojny. Tego typu broń na swoje wyposażenie zaczęli wprowadzać także Rosjanie. Niemcy natomiast na swoje wyposażenie tego typu uzbrojenie wprowadzili dopiero w 1942 roku pod wpływem doświadczeń wojennych i wzorując się na konstrukcji rosyjskiej. Planowano również zwiększyć ilość moździerzy kaliber 81 mm w batalionach piechoty z 2 do 4. Podobną ilość moździerzy tego kalibru miały bataliony francuskie czy rosyjskie, zaś niemieckie miały ich po 6. Do piechoty planowano też wprowadzić lekkie moździerze kaliber 46 mm, zwane granatnikami piechoty. Zamiar ten się udał. Wprowadzono na uzbrojenie granatnik wzór 36 rodzimej konstrukcji i produkcji. Tego typu broń w tym czasie wchodziła na uzbrojenie wszystkich czołowych armii. Miała też swój bardzo krótki żywot z uwagi na swoje ograniczone możliwości. Niemcy zrezygnowali z niej już w czasie II wojny światowej, a w pozostałych armiach wraz z jej zakończeniem. Zasadnicza zmiana miała zajść w zakresie obrony przeciwpancernej. Na szczeblu pułku piechoty miała znaleźć się kompania o ciągu konnym złożona z 12 armat. Zdecydowano się na zakup szwedzkich armat firmy Bofors kaliber 37 mm.
Na szczeblu dywizji dodatkowo miała być kompania o ciągu motorowym. Ostatecznie zdecydowano się, że będą to armaty kaliber 47 mm i pracę nad konstrukcją takiej armaty prowadził przemysł krajowy. Armaty przeciwpancerne miały otrzymać również dywizyjne oddziały rozpoznawcze. Łącznie w dywizji miały to być 52 armaty przeciwpancerne. To z grubsza tyle, co w dywizjach francuskich i rosyjskich, nieco mniej niż w niemieckich. Do września 1939 roku udało się wyposażyć czynne pułki piechoty w 9 armat, natomiast rezerwowe pułki piechoty miały ich mieć mniejszą ilość. Łącznie dywizje otrzymały połowę planowanej ilości armat przeciwpancernych. We wrześniu 1939 roku nawet ta ilość wystarczyła, aby tworzyć w miarę skuteczną obronę przeciwpancerną. Pamiętajmy, że sukcesy niemieckich dywizji pancernych w Polsce wynikały z wykorzystywania luk w polskiej obronie, a nie z przełamywania pozycji obronnych. Zaplanowano również wyposażenie piechoty w lekkie, przenośne środki przeciwpancerne w postaci karabinów przeciwpancernych. Oczywiście miały to być karabiny przeciwpancerne typu URM. Podobna broń nie cieszyła się szczególną popularnością w innych armiach. Niewielkiej ilości broni własnej konstrukcji używała armia niemiecka. Dość licznie za to wprowadzili ją na uzbrojenie swoich dywizji piechoty Brytyjczycy. W walce z bronią pancerną zamierzano wykorzystać również saperów. Do dywizyjnych batalionów saperów miała trafić zmotoryzowana kompania zaporowa wyposażona w sprzęt do budowy zapór i w miny przeciwpancerne. Ich zadaniem miało być opóźnianie działań wielkich jednostek pancernych przeciwnika. Mogły działać w pasie o szerokości do 12 km. Razem polski batalion saperów miał mieć do dyspozycji 3,5 tony materiałów wybuchowych i 1000 min. Dla przykładu podam, że niemiecki batalion saperów miał 4 tony materiałów wybuchowych i 2,5 tysiąca min przeciwpancernych i przeciwpiechotnych. Tutaj dodam, że ówczesne wojsko polskie nie posiadało w swoim arsenale specjalnych konstrukcji min przeciwpiechotnych. Można było liczyć tylko na ładunki improwizowane. Brak tego typu uzbrojenia należy rozpatrywać w kategorii błędu naszych ówczesnych władz wojskowych. Plan sformowania formacji zaporowych został zrealizowany tylko częściowo. Trafiły tylko do 18 dywizji i to w okrojonej formie. Skoro już mówimy o saperach, to bataliony saperów miały otrzymać również środki przeprawowe. Opracowano park pontonowy z lekkimi pontonami ze sklejki. Można było z niego budować promy lub most pontonowy o nośności 4 ton. Może wydawać się nam dziś to śmiesznie mało, ale najcięższy sprzęt dywizji w postaci dział ciężkich miał masę właśnie 4 ton. Sprzęt ten pozwalał więc przerzucić przez przeszkodę wodną całą dywizję.
Dodatkowo miały trafić do jednostek łodzie brezentowe, a także sprzęt mechaniczny do prac saperskich. Łącznie sprzęt przeprawowy dywizji miał pozwalać desantować przez rzekę jednorazowo blisko 1000 żołnierzy. Transport sprzętu saperskiego miały zapewniać przyczepy konno-samochodowe na ogumionych kołach. To był gigantyczny postęp w stosunku do dotychczas stosowanych wozów taborowych. Przyczepy te miały o 100% większe możliwości przewozowe niż klasyczne wozy taborowe. Można było je ciągnąć za pomocą pary koni lub doczepić do samochodu ciężarowego. Planowano wzmocnić również formację saperów w pułkach piechoty, zwanych pionierami. Dotychczasowy pluton planowano rozbudować do rozmiarów kompanii. Miał on otrzymać sprzęt przeprawowy, miny przeciwpancerne i miotacze ognia. Do wybuchu wojny plany modernizacji saperów udało się zrealizować tylko w niewielkim zakresie. Polskie dywizje piechoty miały też otrzymać własną artylerię przeciwlotniczą w postaci 6 armat przeciwlotniczych systemu Bofors kaliber 40 mm. Był to bardzo dobry wybór. To była jedna z najlepszych armat przeciwlotniczych II wojny światowej, używana m.in. przez Brytyjczyków i Amerykanów. Armaty miały być uzupełnione pewną ilością najcięższych karabinów maszynowych kaliber 20 mm. Do wybuchu wojny udało się sformować dla każdej czynnej dywizji piechoty po baterii z 4 armatami. Nie zdążono natomiast wprowadzić na uzbrojenie karabinów maszynowych kaliber 20 mm. Istotnemu wzmocnieniu miała ulec łączność polskich dywizji. Łączność przewodową planowano generalnie pozostawić na dotychczasowym poziomie i nadal miała odgrywać główną rolę. Miała ona zostać wzmocniona łącznością bezprzewodową. Plan rozbudowy łączności radiowej uwzględniał w pierwszej kolejności wyposażenie w radiostacje szczebli taktycznych, batalionów i pułków. To w pewnej mierze się udało. Zgodnie z planem pułki piechoty otrzymały nowoczesne radiostacje krótkofalowe typu N1, a bataliony typu N2. Nie udało się natomiast wprowadzić na wyposażenie radiostacji przenośnych, które mogłyby zapewniać łączność na linii batalion-kompania. Natomiast wyposażenie artylerii w radiostacje udało się gdzieś zaledwie w 25%. Wchodzące w skład dywizji piechoty pułki artylerii lekkiej miały otrzymać 25 radiostacji. Otrzymały po 6. Ograniczało to możliwości skutecznego wsparcia piechoty. Uzależniało bowiem działanie artylerii od łączności telefonicznej i od czasochłonnego rozwinięcia linii telefonicznych. Dodatkowo w toku walk odwrotowych często nie było czasu na zwinięcie kabla, a rozpad systemu zaopatrzenia uniemożliwiał jego uzupełnienie. Brak kabla telefonicznego uniemożliwiał łączność pomiędzy stanowiskami artylerii a stanowiskami obserwacyjnymi i dowodzenia i tym samym mocno ograniczył możliwości wsparcia ogniowego przez artylerię. Brak radiostacji mocno też ograniczał możliwości wykorzystania lotnictwa obserwacyjnego do korygowania ognia artyleryjskiego.
Nie wprowadzono natomiast nowoczesnych radiostacji do łączności na szczeblu dowództwo dywizji, dowództwo armii. Do połowy lat 30. funkcję tę pełniły radiostacje typu RKA, ale z uwagi na ich zużycie techniczne zostały wycofane, a na ich miejsce nie wprowadzono żadnego sprzętu. Łączność więc na tym szczeblu spadała na radiostacje typu RKD, które dotychczas miały tworzyć dywizyjną sieć łączności. Był to sprzęt o ograniczonych możliwościach technicznych i już przestarzały. Umożliwiał na przykład łączność na odległość nie większą niż 70 km. To było zbyt mało. Łącznie nasze dywizje, zgodnie z planem rozbudowy, miały otrzymać po blisko 90 radiostacji. Udało się zrealizować plan w około 30%. Dla porównania podam, że Polska Dywizja Piechoty Ludowego Wojska Polskiego zgodnie z etatem z 1944 roku miała na swoim wyposażeniu 59 radiostacji. Oprócz wprowadzenia nowego sprzętu planowano również częściową motoryzację formacji łączności. Rozbudowa łączności radiowej była o tyle konieczna, że polska doktryna wojenna zakładała manewrowy charakter prowadzenia walk. Co też tym bardziej czyni niezrozumiałym zaniedbania w tej dziedzinie, zwłaszcza na szczeblu operacyjnym, co też miało swoje fatalne następstwa podczas września 1939 roku. Dywizje piechoty miały otrzymać oddziały rozpoznawcze. Dywizjony rozpoznawcze, bo o nich mowa, miały składać się zasadniczo ze szwadronu kawalerii i kompanii cyklistów, czyli piechoty na rowerach. Z dywizjonami rozpoznawczymi o bardzo podobnym składzie na wojnę wyszły i niemieckie dywizje piechoty. Dodatkowo polskie dywizje mogły liczyć na wzmocnienie kompanią kilkunastu czołgów rozpoznawczych. Ostatecznie nie udało się sformować dywizjonów, a w składzie polskich dywizji weszły bezpośrednio podporządkowany dowódcy dywizji szwadron kawalerii dywizyjnej i kompania cyklistów. Na koniec nieco o motoryzacji dywizji piechoty. Jak już mówiłem, w połowie lat 30. w całej dywizji było zaledwie kilka samochodów. Było więc sporo do nadrobienia. Generalnie stopień motoryzacji armii był odzwierciedleniem ogólnego stanu motoryzacji kraju, a sprawa ta wyglądała katastrofalnie. W ilości samochodów na liczbę ludności byliśmy w ogonie Europy. Taki stan rzeczy obciąża nasze ówczesne władze i ich błędną politykę w tym zakresie. Zmiany, które dokonały się w drugiej połowie lat 30., nie mogły mieć już wpływu na stan rzeczy w chwili wybuchu wojny, choć postęp i tak był oszałamiający. W 1937 roku, gdy przystąpiono do realizacji planu rozbudowy i modernizacji wojska, w całym kraju było zaledwie 6 tysięcy samochodów ciężarowych. Tymczasem zakładano, iż w armii na czas wojny powinno znaleźć się około 12 tysięcy samochodów ciężarowych. Kilka tysięcy winno być na wyposażeniu armii w czasie pokoju, w szczególności samochodów specjalnych i ciągników artyleryjskich, ale około 10 tysięcy należało zmobilizować z rynku cywilnego.
Aby zmobilizować 10 tysięcy ciężarówek, to po polskich drogach musiałoby ich jeździć 40 tysięcy. Tymczasem tuż przed wojną jeździło 10 tysięcy. Wnioski są więc oczywiste. Byliśmy zaledwie na początku realizacji planu motoryzacji armii. Plany zakładały motoryzację dowództwa dywizji piechoty, częściowo motoryzację formacji łączności, saperów w części służb, zwłaszcza służb sanitarnych, oraz zastąpienie części konnych kolumn taborowych kolumną samochodów ciężarowych. Całkowicie zmotoryzowana miała być dywizyjna artyleria przeciwlotnicza i dywizyjna artyleria przeciwpancerna. Natomiast cała artyleria i pułki piechoty nadal miały korzystać wyłącznie z transportu konnego. Plany udało się zrealizować tylko w niewielkiej części. W warunkach wojny obronnej szczególnie dotkliwy był brak zmotoryzowanych kolumn transportowych. Fatalnie odbiło się to na możliwości uzupełnienia zaopatrzenia i amunicji przez polskie dywizje. A trzeba przyznać, że to właśnie w służbach transportowych zastępowanie konia samochodem było najbardziej efektywne. Jeden samochód ciężarowy o typowej wówczas ładowności 2,5 tony mógł zastąpić aż 40 koni i 20 lub 40 wozów taborowych. Trzeba dodać, że konie były także na wyposażeniu armii niemieckiej, rosyjskiej czy francuskiej. W 1939 roku dywizje piechoty armii niemieckiej w zależności od typu miały od 4 do 6 tysięcy koni, a artyleria dywizyjna była holowana przez zaprzęgi konne aż do końca wojny. Pierwotnie planowałem również opowiedzieć w tym odcinku o zamierzeniach dotyczących modernizacji kawalerii i artylerii, ale zagadnieniom tym poświęcę osobny odcinek. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Bardzo Was proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie.